Witam. Mistrz świata Borys Spasski kosi, kosi, kosi. Piękna, klasyczna partia. Jego przeciwnikiem jest Jerzy Nikołajewski, Mikołajewski, Charków, Ukraina. Półfinał trzydziestych pierwszych Mistrzostw Związku Radzieckiego. Spasski oczywiście białe i od razu zasuwa swój ulubiony ruch D cztery, C cztery. Przyjęty gambit hetmański. Tu można grać różnie. Można grać E cztery, E trzy, skoczek C trzy. Można grać A cztery. Spasski zagrał skoczek F trzy. Skoczek F trzy. Skoczek F sześć, E trzy, E sześć odbił piona. Odbił piona C pięć, roszada A sześć. Tu bardzo ważne posunięcie A cztery, to Rubinstein wprowadził. Stosowali Botwinnik i Pietrosjan, a tu Borys Wasylewicz Spasski. Powstała typowa pozycja z izolowanym pionem hetmańskim. Ten pion może być silny, może być słaby. Białe stoją na liniach czterech, czarne stoją na liniach trzech. Jeden z planów gry polega na tym, że go piona przesunąć i <clears throat> zaofiarować. Skoczek C sześć, zupełnie poprawnie. Skoczek C trzy, kończymy rozwój. Goniec E trzy, hetman E dwa. Spasski ustawia się zgodnie z zaleceniami czyimi? Arona Nimcowicza. Aron Nimcowicz tak grał, jeszcze ustawi wieżę na C D jeden i będzie samo sedno. I tu kluczowy, pierwszy kluczowy moment. Skoczek idzie zablokować pole D pięć, ale skoczek przestaje kontrolować pole E pięć. Kiedy skoczek czarny z D siedem lub z C sześć przestaje kontrolować pole E pięć, nasz koniś wskakuje na E pięć i w ogóle się nie bawi. I teraz na goniec D siedem nastąpiłoby F cztery, tak jak grał w stylu Pillsbury'ego. Harry Nelson Pillsbury był taki Harry. Nie żaden Gary, tylko Harry. Harry. Ojciec dawał takie twarde imię. F cztery, proszę bardzo, też. I wieża A D jeden. Czarnopolowy goniec nie ma znaczenia. I koniś idzie do centruma. On idzie do centruma, ale przez centrum zmierza dokąd? Zmierza do króla przeciwnika. I proszę, kombinujemy jak Borys Wasylewicz Spasski. Czas start.
Co my tu zrobiliśmy? Ano, otwieramy wieży i hetmanowi drogę do punktu F siedem. Otwieramy linię F i otwieramy tę przekątną A dwa G osiem. W ucho wieża F pięć, skoczek E trzy i kombinujemy znowu jak Borys Wasylewicz Spasski. Czas start. Tu z dużą dozą prawdopodobieństwa można przyjąć, że przeciwnik liczył na hetman E trzy, wieża E pięć, goniec D pięć i dużo problemów czarne rozwiązały. Tymczasem schuknął na F sześć, wymienił. Wymienił, nie można bić hetmanem i wziął konika. Jak widzimy, wisi skoczek na E pięć. Nomen omen, jest to jedyne posunięcie czarnych, które nie przegrywa. Posunięcie białych jest proste, grozi szach wieżą na G pięć i z matem. Jedynym posunięciem jest H sześć. No wieża F sześć to jest zrozumiałe, król H siedem. Tu można podać, że nie na skoczek D pięć Spasski przygotował szachutka, drugiego i podziękowanie, no bo jak król pójdzie gdzie, gdzie nie pójdzie, to dostanie takiego szachutka, a na goniec D pięć wieża H sześć grozi mat, pion, hetman G trzy, wieża H siedem i białe wygrywają. No król gdzie nie pójdzie, to dostanie szacha wieżą z linii E jeden. Nastąpiło król H siedem. Tu Spasski zagrał spokojnie wieża F na D jeden, goniec na D pięć. I proszę, kombinujemy jak Borys Wasylewicz Spasski. Czas start. Hmm.
Czas się skończył. Myślę, że wszyscy znaleźli szachutka. Król G osiem. I jeszcze raz, proszę bardzo, mają Państwo przyjemność zakombinować jak Borys Wasylewicz Spasski. Czas start. Czas się skończył. Zatrzymamy to mryganie. Tu trzeba powiedzieć, że w tym czasie Spasski już był zawodnikiem doświadczonym, znanym na arenie międzynarodowej reprezentantem kraju Rad, a Nikołajewski rozpoczynał karierę i no, nie miał możliwości grania. Tak się zdarzało, że tam nie wszyscy mogli grać. Hetman G cztery, król H siedem. To jest dwudzieste czwarte posunięcie i proszę, kombinujemy jak Borys Wasylewicz Spasski. No właśnie, tak jak ta strzałka, którą Państwu zostawiłem. Niektórzy myślą, że ja to tak żartuję. I tu partia się skończyła, prawdziwa miniatura. dwudzieste piąte posunięcie, no wieżę trzeba wziąć. A po wzięciu wieży nie wiadomo co. Nie wiadomo co. Można zagrać wieżą z groźbą mata na H pięć i ciężko się jest obronić. Bardzo ciężko. Oddanie hetmana nie pomaga na długo. Goniec F trzy nie chroni przed matem, nie ma jak obronić pole H pięć, co wieża zabierze linię H. No, bardzo ładny taki elegancki macik. Polecam partię mistrza świata Borysa Spasskiego. Dziękuję za uwagę.